Pracuje pan jako ochroniarz w firmie deweloperskiej Żmuda Construction, tak? W dziewięćdziesiątym ósmym roku podejrzany o udział w grupie przestępczej. Ale uniewinniony. Kto ci to zlecił? Mamy zeznania świadków, którzy cię widzieli. Dlaczego go zabiłeś? Czego szukaliście u niego w domu?
Tak, to on.
Powiesz nam coś? Ja mam czas, a ta noc będzie długa dla ciebie.
On był u mnie w mieszkaniu.
Tak jesteś twardy, tak? To coś ci uświadomię. Byłeś tylko od tego, żeby wykonać wyrok. I będziesz gnił w celi, podczas gdy twoi kumple będą jeździli na wakacje, pili whisky, obracali dupy.
Dziękuję.